Tatusiowie, jestem jednym z nich. Są alienowane babcie, alienowani dziadkowie. Dziękujemy za tę odwagę, za to, że są Państwo razem z nami. My stoimy przed ministerstwem. Mam nadzieję, że te okna są pootwierane i słychać nasze łzy, nasz protest, nasze rozczarowanie i przede wszystkim, że wybrzmiała bardzo głośno nasza miłość do dzieci. Dziękuję, że poświęciła Pani czas. Dziękuję Pani dyrektor Departamentu do Spraw Rodziny, która jest razem z nami, pani Dorota, przepraszam, że tak robię, Łopalewska z Ministerstwa Sprawiedliwości. Jest Pani też sędzią rodzinnym. Oddajmy głos ekspertce z Ministerstwa Sprawiedliwości, pani sędzi, która myślę, że nie jedną sprawę już widziała i w tym ministerstwie zakładam, że będzie też głosem alienowanych rodziców, o co w pokorze grzecznie, z miłości do naszych dzieci, rozczarowani bezradnością prosimy. Oddajemy głos pani Dorocie.
Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Dorota Łopalewska. Ja jestem sędzią rodzinnym z wieloletnim stażem, a obecnie mam nadzieję z misją w Ministerstwie Sprawiedliwości w Departamencie Spraw Rodzinnych. Właśnie po to, żeby, mam nadzieję, się coś zmieniło. I proszę mi wierzyć, proszę Państwa, rozmawiałam tutaj z przedstawicielami waszymi, że rozumiem Państwa bezsilność, ponieważ wielokrotnie ją widziałam na sali. Ja również się bezsilna czasami czułam <laughs> na tej sali wobec nieskuteczności niektórych rozwiązań prawnych, które mam nadzieję się zmienią. Ustaliliśmy wstępne zasady współpracy z Państwa przedstawicielami. Będziemy rozmawiać ze wszystkimi stronami. Działa, proszę Państwa, Komisja Kodyfikacyjna Prawa Rodzinnego, która ma na uwadze i projekty nasze zawierają między innymi wasze postulaty. Mówię o przepisach wykonawczych dotyczących wykonywania kontaktów, odbioru dzieci, kwestii udziału kuratora w tych postępowaniach, o opiece naprzemiennej i o podstawie prawnej, która znajdzie się w kodeksie i będzie podstawą też wprost do możliwości orzekania tego regulowania, mediacji obowiązkowej, dostępnej dla rodzin i wysłuchania dziecka, zdania dziecka, możliwości wysłuchania dziecka przez kuratora. To wszystko, proszę Państwa, wiemy, pracujemy nad tym, będziemy mieć na uwadze, proszę Państwa, głosy wszystkich środowisk, ale Państwo to wiecie, ja to wiem, najważniejsze na końcu dla nas jest dziecko. I to takie oczywiste, prawda? I to, że dziecko ma prawo i powinno wychowywane być przez oboje rodziców.
To nie jest oczywiste. No tak, dla Państwa czasami to nie jest oczywiste, ja to rozumiem. Proszę. Proszę Państwa, ja rozumiem Waszą bezsilność, proszę mi wierzyć, naprawdę. Proszę Państwa, dziękuję za to pytanie. Jeśli chodzi o OZSS-y, proszę Państwa, mam nadzieję, że dużą reformę przeprowadzimy, tego to nie będzie proste, ale pracujemy nad tym intensywnie. Będziemy mieć spotkanie również z kierownikami opiniodawczych zespołów specjalistów sądowych i mamy na uwadze to na pierwszym planie, żeby to zmienić. Proszę Państwa, no proces legislacyjny nie jest krótki, ale... Proszę Państwa, dzisiaj w delegacji ministerialnej było dwóch mężczyzn. Tak, to mogę powiedzieć, że nie same kobiety tu rozmawiają z Państwa środowiskiem. Proszę Państwa, no nie, ja nie jestem przygotowana na odpowiedź na tyle pytań i tak, natomiast...
Bardzo was proszę, nie atakujcie pani minister, bo przyszła do nas powiedzieć nas dyrektor departamentu, że szykują zmiany naszych postulatów. Oczywiście my nie damy się oszukać, ale mamy rozpisane terminy, będziemy się spotykać, bo poprzednio się nikt z nami nie spotykał. Jest konkretny termin następnego spotkania, są projekty ustaw i dajcie pani powiedzieć, jakie zmiany szykują dla was, bo szykują zmiany.
Proszę Państwa, wstępnie zarysowałam projekt zmian. Mamy kontakt do przedstawicieli. W październiku planujemy pierwsze robocze spotkanie i panowie nawet już tutaj różne ciekawe pomysły podsuwali i mam nadzieję, że będziemy z nich korzystać. I na pewno, proszę Państwa, na pewnym etapie szerokie konsultacje społeczne z udziałem Państwa i wszystkich innych środowisk zainteresowanych będą miały miejsce, to mogę obiecać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, kiedy wychodzi na scenę przedstawicielka Ministerstwa Sprawiedliwości, która sama mówi, że jest sędzią i rozumie tę bezradność, to z całą sympatią do pani Doroty, no nie najlepiej to świadczy o ministerstwie, jeżeli ministerstwo przedstawiciel składa ręce. Ale to odbieram jako bardzo dobry prognostyk. I za te słowa bardzo gorąco dziękuję, bo jeśli sędzia mówi, że sama się czuje rozgoryczona i rozczarowana i rozumie nas, to jest to naprawdę obiecujące. Dziękuję bardzo pani i proszę przekazać panu ministrowi Bodnarowi, że my się nie zatrzymamy, że będziemy konsekwentni i robimy to dla dobra naszych dzieci. Nie zatrzymamy się! Nie zatrzymamy się, z całą odpowiedzialnością wypowiadam te słowa. Dziękuję. Słuchajcie.